Żeby odpowiedzieć Wam na to pytanie, musiałam zrobić taki szybki przegląd wszystkich blisko już trzydziestu czterech moich greckich lat. I to, co pozytywne, to to, że tak naprawdę znalazłam dwa takie wydarzenia. Dwa bardzo przykre, które wyzwoliły we mnie różne uczucia, od wściekłości, irytacji, poprzez jakiś smutek, do, do obaw, również do bojaźni. W jednym filmiku nie jestem w stanie Wam opowiedzieć o obu, zatem w tym temacie wypowiem się w dwóch filmikach. Jeden z takich bardzo przykrych dla mnie przypadków to wyspa Sifnos, około dwudziestu lat temu, gdzie chciałam się udać na Panigiri do monastyru posadowionego samotnie gdzieś tam wysoko, wysoko w górach, z portu Kamares, gdzie mieszkałam, było tam osiem dziewięć kilometrów. I nic oczywiście tam nie jeździło, no więc za radą hotelarza umówiłam się z pewną grecką rodziną, która miała mnie tam do tego monastyru zawieźć, ale również po zakończeniu panigiri zwieźć na dół. To był mój warunek. I pod takim warunkiem pojechaliśmy. Panigiri było fantastyczne, nie zapomnę tego do końca życia. Bawiłam się doskonale, no ale kiedy gdzieś tam około pierwszej w nocy trzeba było już szykować się do opuszczenia monastyru, okazało się, że moi państwo nie mogą mnie zabrać, bo spotkali jakąś kuzynkę i dla niej miejsce w samochodzie muszą mieć, a nie dla mnie. No zamarłam. Byłam w długiej sukience, w jakichś tam klapkach na obcasie, ciemna noc, pierwsza w nocy i ten monastyr samotnie w tych górach posadowiony, no zwyczajnie się bałam. Zaczęłam desperacko szukać kogoś, kto mnie zwiezie i znalazłam takiego właściciela pick-upa, zdezelowanego pick-upa z jakimś sianem na skrzyni. I okazało się, że nie tylko ja tam znalazłam miejsce. Dziękuję temu panu po dziś. I on właśnie zwiózł nas do głównego miasta wyspy Sifnos, do Apolonii. Tam stał jakiś autobus, zaplątany autobus Ktelu, który wszystkich tych ludzi, którzy w tej Apolonii jeszcze się znaleźli, zawiózł do portu. I to było takie pierwsze z dwóch bardzo nieprzyjemnych moich doświadczeń. Tutaj rzeczywiście nawet się nie zdenerwowałam. Tutaj po prostu pierwsze, o czym pomyślałam, co ja tutaj zrobię. Przecież ja tą drogą nie zejdę, bo się zwyczajnie w nocy będę bała. Nie tyle ludzi, ile zwierząt.